Golden Gate Bridge. Jeszcze przed wschodem słońca tutaj, bo San Francisco, Kalifornia, jeszcze nie wzeszło słońce. Jestem po drugiej stronie mostu. Teraz naświetlę, jak to jest daleko, a tam w oddali jest miasto San Francisco. Ta wyspa bardzo, bardzo daleko to jest Alcatraz, więzienie sławne, byłe. Zacznę przybliżać. O, wyspę już trochę widać z więzieniem. A tu jest downtown San Francisco, przedmieścia i okazały ten most sławny Golden Gate Bridge.